Czym jest ubezpieczenie pomostowe? To opłata, jaką ponosi kredytobiorca od momentu uruchomienia kredytu do momentu uzyskania wpisu do księgi wieczystej. Skąd wziął się ten koszt? Głównym zabezpieczeniem kredytu hipotecznego jest hipoteka. Póki nie zostanie ona ustanowiona, wiele może się wydarzyć. Stąd ubezpieczenie pomostowe jest tymczasowym zabezpieczeniem kredytu. To wygodne narzędzie, które zastąpiło wykorzystywanych wcześniej w procesie kredytowym żyrantów, czyli poręczycieli. Podnosi oprocentowanie kredytu przeważnie o 1%, jest doliczane do raty kredytu. Koszt ten znika, kiedy kredytobiorca przedstawi bankowi wpis do księgi wieczystej. No właśnie, gdy przedstawi bankowi. Nie wystarczy bowiem samo uzyskanie wpisu do księgi wieczystej. Aby anulować koszt dodatkowego ubezpieczenia, trzeba dostarczyć do banku aktualny odpis księgi wieczystej z ujawnioną hipoteką. Niewielu kredytobiorców o tym pamięta i wielu płaci dłużej niż powinno.